Czyli to jest ten tutaj po prawej, nie? Tutaj.
Tak, tu musimy się wbić między te szlabany i tam gdzieś stanąć.
Dobra, dobra. Damy radę.
Nie, dość szeroko jest.
No.
6 metrów to da radę.
To już lepsze to niż jakieś tam inne kombinacje.
To jest ten przód tak daleko wychodzi do przodu, nie? A dwa razy. O.
Jest duży nawet ten parking.
To już da radę. Ojej. Najlepiej się zaraz odwrócić, póki jest okazja, nie wiadomo.
No właśnie, ma pan rację.
Rano nie wiadomo jak będzie.
No.
To są górki.
Wiesz co, ja jeszcze się od razu odwrócę, bo nie wiem, czy mi osobówki nie...
Ja tak myślę, mało z tego, wiesz, jak śnieg napada, bo to będzie problem.
No, także tutaj sobie stanę, do koszy cofnę, ale zawrócę najpierw.
Zawsze być gotowym, nie?
No.
Towarzystwo i takie dojechało, to... Nie ma kamer? Tutaj? Setra, taka marka i kurczę kamer nie zamontują.
To zależy od wyposażenia.
Słucham?
Zależy od wyposażenia akurat.
Szef kupił taniej.
Nie, taki był akurat wyposażony ten model.
Ale to nie ma to jak na lusterkach, nie?
Aha.
Też trzeba kupić.
Dobra.
Do przodu da.
Patrzę, bo czasami takie są różne kamienie. Kiedyś mnie kierował kolejarz PKP, robiliśmy Poznań, Wągrowiec i możesz, możesz, nie? A potem okazało się, że tam był słupek graniczny i przypieprzyłem i urwałem, gniótł się zderza. No i tak.
Dla niego to nic tam.
Dzięki ci bardzo, mówię.
Płacił.
Nie, kierowca.
Nie, tam naprawiliśmy to jakoś tam.
Mieścił się.
No, fajny ten wyjazd też tak mieści.
Nie, dobry jest. Już teraz stąd by...
O.
Śnieg leży.
Tak, no 30, no. Szef się modlił już.